Już od wielu lat zauważyć można bardzo duże zainteresowanie na pokrycia dachowe z blachy. Niegdyś blacha dachowa była dużo tańszym rozwiązaniem i posiadała niewiele wzorów w porównaniu do drogiej dachówki ceramicznej. Do wyboru mieliśmy blachę dachową płaską, blachę dachową układaną na rąbek, blachę trapezową o kilku rodzajach profilu. Dachy wykonywane były zazwyczaj z blachy ocynkowanej, którą po kilku latach należało pomalować w celu zabezpieczenia przed korozją. Dzisiaj można wybierać wśród wielu rodzajów blachy na dach. Dostępne są m.in. blachodachówki, nowoczesne blachy dachówkowe malowane fabrycznie proszkowo, czy powlekane, lub nawet z posypką mineralną imitującą dachówkę ceramiczną, czy dachówki betonowe. Blacha na dach. Wielobarwne blachy o różnych wzorach stały się powszechnie stosowanym rozwiązaniem na pokrycia dachowe, w niczym nie ustępującym zarówno pod względem jakości, czy estetyki, tradycyjnym dachom z ceramiki. Wiele rozwiązań oraz rodzajów blach o szerokiej palecie barw dla pokryć blaszanych powoduje, że technologia ta jest coraz częściej stosowana. Ogromną zaletą takich pokryć dachowych są lekkość materiału, szybki i łatwy montaż, zwłaszcza na prostych, dwuspadowych dachach. Przy dachach bardziej skomplikowanych, wielopołaciowych również z powodzeniem stosuje się blachę w arkuszach, ale w tym wypadku trzeba się liczyć ze stratami materiału przy docinkach. Aby ograniczyć straty, wielu producentów oferuje oprogramowanie do minimalizacji strat. Można wówczas zamówić gotowe szablony blach dachowych wedle wymiarów, dopasowane do danego kształtu i konstrukcji dachu. Blachy dachowe. Nowe możliwości technologiczne przy produkcji materiałów na pokrycia blaszane pozwalają na wykonanie dachu trwałego oraz w miarę niedrogiego, jak również elegancko wyglądającego. Blachy produkowane są w arkuszach i można wyróżnić kilka rodzajów materiału. Blacha płaska na dach. Blachy płaskie, które mogą być w arkuszach lub z rolki, nadal często są wykorzystywane przy dużych powierzchniach oraz przy niewielkim kącie nachylenia połaci dachowej. Najczęściej wytwarza się je z blachy ocynkowanej, czy blachy miedzianej, ale również z blachy powlekanej, czy blachy malowanej proszkowo. Blachę płaską układa się na rąbek. Ostatnio dachy takie znowu stały się modne na domach o nowoczesnej, prostej architekturze, czy w budynkach w proekologicznym stylu. Rąbek stosowany jako zamocowanie arkuszy blachy jest również dodatkowym detalem, podkreślającym współczesną architekturę, i zazwyczaj wykonuje się go jako stojący. Rozstaw rąbków wynika najczęściej z szerokości zastosowanej blachy i wynosi około 50 do 60 cm.
Innym ciekawym rozwiązaniem są ręcznie przycinane z arkuszy blachy płaskiej płytki w kształcie rombów, kwadratów czy prostokątów. Można też u producenta zamówić gotowe płytki blaszane, ale takie rozwiązanie jest już kosztowniejsze i bardziej pracochłonne przy układaniu niż tradycyjne arkusze blachy. Blachy wytłaczane. Blachy wytłaczane lub blachy profilowane obecnie powszechnie stosowane, posiadają wiele wzorów i dużą paletę barw. Wytłoczenia dodatkowo wzmacniają arkusze blachy dachowej, dzięki czemu pokrycie jest materiałem samonośnym i nie zawsze potrzebuje dodatkowych łat na więźbie dachowej. Poniżej najczęściej spotykane rodzaje wytłaczanych blach dachowych. Blacha trapezowa. Blacha trapezowa często stosowana jest na budynkach przemysłowych. Niekiedy stosuje się je również w budownictwie jednorodzinnym. Blachy trapezowe można stosować nie tylko na dachach, ale również na elewacjach. Dostępnych jest wiele rodzajów profili elewacyjnych o bogatej kolorystyce. Materiał ten jest stosunkowo łatwy w układaniu, ale w domkach jednorodzinnych profile takie są rzadko stosowane. Mają wielu zwolenników, którzy jako główne zalety wymieniają niską cenę i estetyczny wygląd. Blachy trapezowe dobrze wyglądają na domach nowoczesnych, o prostej architekturze. Bardzo dobrze spisują się w przypadku dachów o niewielkim nachyleniu, czy dachach prawie płaskich o minimalnym kącie nachylenia, 4 stopni. Blachodachówka. Blachodachówki to najczęściej stosowane rozwiązanie, zwłaszcza w budownictwie jednorodzinnym. Wytłoczenia wykonuje się na wzór dachówek o różnym kształcie, a różnorodność kolorów pozwala na uzyskanie ładnego, trwałego i niedrogiego dachu. Można kupić je w arkuszach po kilka poziomych rzędów dachówek lub jako panele jednorzędowe. Blacha dachowa z posypką. Blachy z posypką to najnowsza propozycja producentów materiałów blaszanych na pokrycia dachowe. Pięknie imitują dachówkę ceramiczną czy betonową, a są od nich sporo tańsze. Posypkę wykonuje się fabrycznie z kruszyw mineralnych. Takie rozwiązanie, poza estetycznym wyglądem, dodatkowo podnosi trwałość blachy. Posypka może również imitować oprócz dachówek ceramicznych łupki czy gonty. Blacha tak wykończona posiada ciekawą chropowatą fakturę, a sam dach wygląda bardzo elegancko. Dodatkowo, warstwa posypki wygłusza odgłosy padającego deszczu i dach dzięki temu nie dudni. Posypka powoduje również rozpraszanie się światła słonecznego, co znacząco wpływa na zmniejszenie się nagrzewania dachu z blachy. Jest to bardzo dobre rozwiązanie zarówno na dachach domów w tradycyjnym stylu, ale również na prostych domach o współczesnej architekturze. Dachy z blachy do niedawna traktowano jako mało ciekawe rozwiązanie z poprzedniej epoki. Dzisiaj, Dzięki nowoczesnej technologii wykorzystywanej przy ich produkcji są to doceniane i chętnie stosowane materiały. Różnorodność kształtów, detali wykończeniowych, czy gotowych kształtek dachowych, gąsiory systemowe, śniegołapy, czy drabinki dachowe, lub orynnowanie, które bezproblemowo można zamontować na blaszanym dachu, oraz szeroka paleta barw pozwalają na wykonanie pokrycia dachowego ładnie wpisującego się w wygląd i elewację domu. Poszczególne elementy elewacji oraz jej detal, jak na przykład cokół, można ładnie zharmonizować z odpowiednio dobraną fakturą blachy na dachu. Można projektować dowolne zestawienia kolorystyczne tych elementów od stonowanych, pastelowych, po kontrastowe. Najczęściej wybierane kolory na dach z blachy to tradycyjne kolory w odcieniach rudego, cegły, szarości, grafitu, stonowanej zieleni, granatu, brązu, aż do czystej czerni. Dachy wykonane z blachy są bardzo trwałe i nie wymagają już tak częstych prac konserwacyjnych jak w przeszłości. Montaż jest łatwy i szybki i można dzięki temu sporo zaoszczędzić na robociźnie. Ich estetyka i wygląd w naturalny sposób wpisuje się w otoczenie, a i ogólne koszty ich wykonania nadal są niższe od tradycyjnych dachów z dachówki ceramicznej czy dachówek betonowych. Więcej na temat pokryć dachowych dowiesz się z artykułów, jaki rodzaj dachówek wybrać, oraz zalety i wady alternatywnych pokryć dachowych.